<laughs> Nie wiem, czy ktoś jeszcze tego używa, ale ja właśnie wywaliłem SX-a z mojego niby GX-a w rowerze i zamontowałem GX-a. Tylko że kiedyś to się nazywało Grip Shift, potem Twister, a teraz znowu się nazywa Grip Shift. I chodzi to bajecznie, zaraz to Wam pokażę z tyłu. Jest to tak łatwo przerzucające, że łatwo jest przestrzelić przełożenie. No i czyściejszy kokpit. Idziemy do tyłu. Tak, żebyście jednocześnie widzieli tutaj, o, ruch manetki i co się dzieje na kasecie, to wygląda to tak, niesamowicie szybko. Łańcuch jeszcze jest SX-a i będę też zakładał mój miedziany z poprzedniego jeszcze roweru łańcuch XX1. Wrzucać nie będę tak bardzo szybko, zwłaszcza na zawodach i zwłaszcza z trójki na dwójkę na jedynkę. Natomiast zrzucać przed zjazdem mogę jak chcę. I to jest w tym momencie i zawsze był najszybszy system zmiany przełożeń. Szybszego nie ma. Klasa.